Nadszedł ten piękny czas. Świeci słoneczko i zaczynamy przeróbki w naszym samochodziku. Ale na początek sprzątniemy ten cały burdel. Zamontowaliśmy dwie obrotnice w przednich fotelach. One są teraz ustawione normalnie, ale są tutaj zamontowane dwie obrotnice. Podobno z homologacją. W trakcie zimy pojawił się też nowy pomocnik, nowy pracownik. Dzień dobry, powiedz dzień dobry. Kolejny dzień przeróbek. Dzisiaj jest trochę zimniej, więc chodzi webasto. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy tak. Przesuwamy gniazdka, już zacząłem. Gniazdka stąd. Tutaj. Tu będą wisieć w ten sposób. Po co to robimy? Bo tutaj będzie stawiana ścianka. Będzie druga ścianka i będzie taka mini kabina do mycia się. No i te gniazdka trzeba przesunąć gdzie indziej, no bo wiadomo, że te gniazdka nie mogą być w środku łazienki. Jeszcze wczoraj miałem zamiar tutaj pociągnąć 6 przewodów, czyli po 3, 3 na plus i 3 na minus do podłączenia tych trzech gniazdek. No ale zorientowałem się, że jest coś takiego. Nigdy nie wiedziałem, do czego to służy. Widziałem to w Castoramie, te rozdzielacze takie. Więc teraz mam plus, minus i tutaj sobie rozdzielę na 4. Dla większości osób będzie oczywiste, no ale dla mnie nie było. Nie miałem pojęcia, że tak można zrobić. Całe to nagranie jest pewnie trochę chaotyczne ze względu na to, że co parę dni przychodzę do samochodu i robię, nie robię wszystkiego tak o na gwałt. Z tego względu, że po prostu zawsze jak zasuwam dzień w dzień, tydzień w tydzień, to potem już żygam po prostu tymi przeróbkami, więc przychodzę sobie, coś tam podłubię, coś zrobię, 2 godzinki, wypiję herbatkę na spokojnie, bez stresu. No i jest kolejny dzień, jest już ciepło, jak widać nie mam czapki ani szalika, jest zajebiście. Co się w końcu udało zrobić, cały tu system wodny po kolei. Zbiornik 90 litrów, zbiornik 13 litrów, dwa przewody, ten i ten idą do zaworu i tutaj sobie zmieniamy, czy chcemy, żeby leciało ze zbiornika z zimną wodą 90 litrów, czy ze zbiornika 13-litrowego z ciepłą wodą. Lecimy dalej. Filtr, pompa, zbiorniczek wyrównawczy, podobno przedłuża żywotność pompy, a pompa nie była tania. Potem idzie wężyk do kolejnego zaworu trójdrożnego, w którym regulujemy sobie, z którego kranu chcemy pociągnąć wodę. Albo lecimy tym wężykiem do słuchawki bidetowej, która działa na przycisk, albo wchodzimy tam pod szafkę, leci sobie wężyk pod szafką do tego kranu. Zwykły domowy kran z regulowaną wylewką. No i tyle. Zobaczymy, czy działa. Odkręcamy kran. No i dobra, odpalamy elektrykę. Najpierw akumulatory, potem solar.
Gituwa. Śmieci jakieś. Co za chlew. Słuchawka biletowa. Też trochę zapowietrzona. Ta słuchawka będzie albo właśnie do wyciągnięcia sobie, nie wiem, opłukania klapków, albo tutaj, o, dzień dobry panie pracowniku, albo tutaj do prysznica, który jeszcze nie jest zbudowany. Pięknie to działa, jaram się strasznie. No i tutaj jest włącznik do pompy, tak żeby można było wychodząc z samochodu wyłączyć to w razie jakiegoś przecieku. Ta pompa nie wypompuje nam 90 litrów do samochodu, tylko ewentualnie zejdzie to, co będzie w ciśnieniu w wężach, także to jest konieczne zabezpieczenie. Nie wyobrażam sobie w ogóle bez tego żyć. Creme de la creme imprezy, czyli gorąca woda. Gorąca woda będzie pompowana z tego zbiornika 13-litrowego. Do niego woda będzie wlewana przez ten gruby wąż, który przechodzi tamtędy, tutaj pod szafeczką i tam w rogu wychodzi. No to jest hit, bo jedyne co nam tu pasowało to lejek masarski <laughs> do maszynek od mięsa. W każdym razie, no to na razie jest bardzo nieładnie wykończone, bo musiałem tutaj pousuwać te listewki. Natomiast te listewki zostaną zamieszczone tutaj z powrotem. I tutaj będziemy wsadzać sobie jakiś lejek mały i wlewać, nie wiem, jeszcze jakiś stosunek. Podejrzewam, że około 5 litrów wody zimnej i 5 litrów wody gorącej, takiej po prostu w wrzątku, zagotowanego na gazie. No i będziemy mieli tam około 10-13 litrów, nie wiem, jakoś tak to wycyrklujemy, zobaczymy, jaka woda jest dobra do mycia. Do innych rzeczy tak naprawdę nie potrzebujemy gorącej wody, bo zmywamy w zimnej i tak naprawdę używaliśmy gorącej wody tylko do mycia się. A teraz troszeczkę o powodach takiego rozwiązania. Dlaczego tak, a nie inaczej? Alternatywne sposoby grzania wody w kamperze są dosyć drogie. Truma gazowa kosztuje około 13-14 tysięcy złotych i wymagana jest do niej butla gazowa po prostu, a my butli gazowej nie mamy i mieć nie chcemy, ponieważ korzystamy z takiej kuchenki. Jeszcze drugi mamy taki palnik zewnętrzny i korzystamy z kartuszy. Dlaczego z kartuszy? Bo są wygodne, są małe, lekkie, nie trzeba się bawić w napełnianie i tak dalej. Po prostu pakujemy je do bagażnika i w zupełności nam wystarczają, bo też nie jesteśmy kucharzami, nie zasuwamy tutaj na pełen etat, nie pichcimy jakichś nie wiadomo jakich dań, co najwyżej zagotujemy wodę na makaron i czy tam ryż. Tak więc jak zapakujemy sobie, nie wiem, z 20 kartuszy, to te 20 kartuszy nam starczy na około 20 tygodni gotowania. To jest zupełnie wystarczające. Możemy zapakować więcej, można je kupić w jakichś marketach. Jest to droższe rozwiązanie od zwykłej butli gazowej, natomiast używamy tego gazu na tyle mało, że to jest jakiś tam minimalny ułamek względem na przykład paliwa, które przepalamy na takiej wycieczce. Także No, nawet nie myślimy o butli, jest to wygodne. Można sobie z taką kuchenką wyjść, gdzieś postawić na stoliku, na zewnątrz, zagotować sobie kawkę na murku jakimś, zrobić herbatę czy kawę. No, po prostu mega wygodne, dużo więcej możliwości niż stacjonarna kuchenka w domu to daje. Ja w ogóle jestem fanem rozwiązań prostych, dlatego też nie użyłem szybko złączek wodnych, które teraz są popularne w kamperach, gdzie po prostu jest specjalny przewód, który się wciska w szybko złączkę, jest spokój. Zastosowałem stare, dobre rozwiązanie w postaci opasek zaciskowych wszędzie i węży typowych takich marketowych. Też z tego względu, że jeżeli coś mi się rozszczelni, to nawet nie potrzebuję tych opasek mieć przy sobie. Jadę do jakiejś lokalnej Castoramy i to wszystko sobie wymieniam na miejscu. Nawet takie zawory, specjalnie patrzyłem, czy one są w sklepach budowlanych. Nie muszę niczego zamawiać, jadę do sklepu, dostaję od ręki i naprawiam. Ale te paliaki pod blokiem hałasują. Puszka dziennie i zasuwa. Szuflady. W dniu dzisiejszym na warsztat wjeżdżają takie szufladki, takie koszykowe powiedzmy. No i one będą tutaj w szafie, jedna pod drugą, żeby był łatwiejszy dostęp do różnych pierdół, głównie ciuchy chyba. Tylko najpierw muszę się zająć tymi przewodami. Dobra, niepotrzebne przewody są już zdemontowane. Tutaj też się zrobiło dużo, dużo luźniej. A może nie wygląda, ale mam dodatkowe dwa sloty w bezpiecznikach, także fajnie, może coś tam jeszcze się wykombinuje do podłączenia. No i mogę zająć się montowaniem szuflad. Podejrzewam, że zajmie mi to około 2 godzin, ale zawsze jak zakładam, że zajmie mi coś 2 godziny, to zajmuje 10, więc cienko to widzę. Pierwsza szufladka zainstalowana. Druga. Trzecia. 4. A kto to nas zaszczycił swoją osobą?
Nie.
Na miejscu budowy. No i piąta. Na piątą czekałem jeszcze, aż dojedzie, bo ten koszyk jest troszkę niższy. Jeszcze w międzyczasie musieliśmy zerwać lustro stąd, bo tutaj wychodzą wkręty. Nieważne, nic tu nie ma. Wyceniłem sobie robotę na 2 godziny, wyszło około 12. Czyli klasyka. Klasyka gatunku. No i na tym chyba zakończę ten wspaniały odcinek. Szuflady są zrobione, chodzą jak po maśle. Strasznie jestem z tego zadowolony. A w następnym filmiku będę przemieniał tą wannę dla gołębi na prysznic. Będziemy wymieniać tą paskudną podłogę. Będę tworzył tutaj rozkładany stolik, którego jeszcze nie mam zielonego pojęcia jak zrobić. Będziemy organizować przestrzeń pod łóżkiem. Po to, żeby zmieścić jeszcze więcej pierdółoli na wycieczkę. I creme de la creme imprezy, czyli własnej roboty klimatyzacja oparta na jedynie wiatraczku tunelowym. Taka pseudoklimatyzacja autorstwa, nie wiem czy autorstwa, ale od tego pana to usłyszałem w Albanii, kiedy staliśmy przy plaży, od takiego starszego pana, Całą teorię, skąd wziąć po prostu zimne powietrze znikąd, małym nakładem energii, małym nakładem pieniędzy. Nigdy jeszcze takiego rozwiązania nigdzie nie widziałem w żadnym wanturze, oglądałem ich sporo. Sam jestem ciekaw, czy to będzie działać. Nie będzie na pewno jakoś super wydajne, ale myślę, że w gorące wieczory schłodzi nam tyłeczki.